Witajcie, moi kochani, w analizie 202 rozdziału mangi Chainsaw Man. I na początek muszę się wam na coś poskarżyć, ponieważ przed nagrywaniem tego odcinka musiałem na nowo podpiąć swój statyw, który składa się z takiego chińskiego, okrągłego stojaka z podświetleniem, jak dla jakiegoś dziwnego tiktokera. Ale mam takie wrażenie, że to nie jest usprawiedliwienie, żeby po kilku miesiącach użytkowania, no dobra, może roku użytkowania, kopnął mnie prąd, kiedy odłączałem albo przypinałem to ustrojstwo. I w sumie nie wiem, jak to jest możliwe, więc moi drodzy, uważajcie na siebie, zwłaszcza kiedy jesteście graczami, youtuberami i tak dalej. To są bardzo niebezpieczne zajęcia. Ale myślę jednocześnie, że bohaterowie naszej mangi muszą na co dzień mierzyć się z jeszcze większym niebezpieczeństwem, wręcz z prawdziwymi dantejskimi scenami. Tak więc zostawiajcie łapkę w górę, zostawiajcie suba i lecimy już do rozdziału. Otóż na czym ostatnio skończyliśmy? Ano na wielkiej kłótni małżeńskiej. Denji zorientował się, że hej, Yoru poza tym, że jest strasznie śliczna, być może nie jest tak normalna, jak przypuszczał. Czy naprawdę Denji myślał, że Yoru jest jakkolwiek normalna? Ale jak dobrze wiemy, Denjiemu nie przeszkadzają takie laski, on wręcz takie lubi, on wręcz takich pożąda. Więc kiedy podczas ratowania innej kobiety zobaczył, że Yoru strzeliła jej w rękę, tym samym skazując ją na śmierć, tak? Ponieważ diabeł upadku odwrócił grawitację, więc wszyscy ludzie na danym obszarze lecieli w jednym kierunku, mogli jedynie próbować się łapać jakichś znaków drogowych, tak jak zrobił to Denji, i naskoczył na Yoru, a między nimi stoi Fakesaw Man i czeka na swoją kolej, ponieważ chyba nie chce im przerywać tego ważnego momentu rozwoju ich relacji, czy coś takiego. Chce, żeby sobie wszystko dokładnie wyjaśnili i stoi tam bez ręki. Przypomina mi to sytuację, kiedy idziecie sobie do kolegi i nagle mama tego kolegi zaczyna krzyczeć na tego kolegę, a wy po prostu tam siedzicie i trochę wam głupio, trochę nie wiecie, jak zareagować. I tak właśnie się czułem, kiedy patrzyłem na tą scenę z Fakesaw Manem. I moi drodzy, rozdział 202 nazywa się Diabelską Kombinacją. I Yoru taka dumna z siebie po tym, co właśnie zrobiła, pyta Denjiego: wkurzyłeś się? Chcesz mnie zaatakować? I mega podoba mi się tutaj mina Yoru. Chciałem ją nawet ustawić na awatar, ale niestety nie mieści się w takie ładne kółko, jakie jest na Discordzie, więc muszę czekać, aż Fujimoto narysuje bardziej nadającą się na profilówkę Yoru. Jestem oburzony, a mój dzień jest zrujnowany, tak? Nie no, nie jest zrujnowany. W ogóle śmieszy mnie, że 10 minut przed wyjściem rozdziału ja już czekałem w garniturze, prawie jakbym przyszedł wcześniej do pracy, coś niesamowitego. W sumie jak chyba ostatnio wspominałem w odcinku, na nowo rereaduję sobie Chainsawmana od samego początku, jestem teraz na jakimś 16 tomie i kurczę, drugi part naprawdę wydaje mi się, że jest lepiej napisany niż pierwszy. Ale kiedy wychodziły na bieżąco takie arki jak właśnie ark z Diabłem Upadku albo z Kościołem Chainsawmana, to miałem wrażenie, że faktycznie jest bardzo chaotycznie i ciężko się w tym połapać. Ale czytając to w tomikach mam zupełnie inne zdanie. Jeszcze bardziej widać, ile rzeczy zostało zaplanowanych. Nawet rozdział chyba 140, w którym to Denji po raz pierwszy spotyka Barema, o ile się nie mylę, w tym parcie, kiedy był oprowadzany po kościele Chainsawmana przez brata Kobeni, to ten rozdział nazywa się Waga i Barem zadawał mu takie filozoficzne pytanie, co bardziej liczy się dla Denjiego, czy jego zwyczajne życie z Nayutą, psami i kotami, czy jego rozrusznik na klatce piersiowej, który pozwala mu zmienić się w Chainsawmana. I teraz miałem taką eurekę, że hej, waga jest pewnym symbolem w tej mandze. Wagę reprezentują kolczyki diabła śmierci, jak przechyla głowę, tak? Przypomina to trochę jakby szale wagi. Więc naprawdę jest bardzo dużo takich małych smaczków. Albo na przykład scena, w której Yoshida przedstawia Fumiko Denjiemu. Kiedy siedzą sobie w kinie, bo poszli akurat na wagary, to zapowiedział ją, jakby była zbieraczem ciał, bo tam pod ekranem w kinie leżał sobie zabity demon. Yoshida powiedział tam, że za jakiś czas przyjdą zbieracze ciał tychże demonów. I w taki sposób zapowiedział właśnie Fumiko. A później, wiele rozdziałów później, dowiedzieliśmy się, że Fumiko kolekcjonuje części ciała, więc wow. Oczywiście może to być tak zwany zimny odczyt, czyli że autor zebrał sobie informacje z przeszłości i na ich podstawie możemy teraz twierdzić, że wow, zrobił niesamowity foreshadowing. No nie zdziwi was chyba, jak powiem, że ufam Fujimoto, że mógł to sobie tak wymyślić, ale również zdaję sobie sprawę, że tak, mogło to być już po fakcie. Nie zmienia to jednak tego, że jest to super nawiązanie. Ale dobra, bo wchodzą tutaj duże dygresje, a mamy rozdział do przeanalizowania, więc po tym jak Yoru z taką swoistą furią w oczach prowokuje Denjiego do ataku, Denji zaczyna odpalać swoją piłę mechaniczną. W ogóle kiedy to robi, to bardzo krwawi. Czasem zapominam o tym, że Denji za każdym razem, kiedy przemienia się w Chainsawmana, on naprawdę musi cierpieć z tego powodu. Oczywiście musi mieć na pewno dużo większą wytrzymałość niż taki zwykły, standardowy człowiek, nawet jeśli chodzi o próg bólu, bo inaczej nie byłby w stanie się do tego przyzwyczaić, I think. I Yoru celuje ręką w jego kierunku, ale po chwili odwraca rękę i strzela jednak w Fakesaw Mana, który uskakuje w powietrze razem z gruzem. I wydaje mi się, że w tym momencie nie działa już grawitacja Falling Devila, że to było jak taka trochę fala uderzeniowa, która sobie przeszła, odwróciła grawitację i teraz ta odwrócona grawitacja jest już w innym miejscu. Więc może z tego względu ark z diabłem upadku sprawił, że w innych krajach również nastąpiła odwrócona grawitacja i w ten sposób popadły trochę w ruiny, zbiedniały i być może będą skłonne wywoływać jakieś konflikty zbrojne, co oczywiście wzmocni bardzo Yoru, z czego się sama cieszyła, bo właśnie było to taką falą uderzeniową, która na początku była sobie w Japonii, a potem trafiła do jakiegoś innego kraju. Brzmi to sensownie. Po tym jak Fakesaw Man odskoczył w powietrze, gruz leci w jego kierunku, który zostaje z łatwością przez niego przecięty, a zza jego kresu wyłania się Denji, czyli prawdziwy Chainsaw Man, który kompletnie się nie waha, od razu z impetem odcina drugą rękę Fake Saw Manowi. Więc jest to mega starcie prawdziwych Nemezis i to nie tylko dlatego, że jedna postać to Fakesaw Man, a druga to Denji. I już tłumaczę, o co mi tutaj chodzi. Denji bardzo kojarzy się z chaosem, jest po prostu żywym kotłem, który nie wiadomo w którym kierunku wystrzeli jakąś gorącą parę i coś sparzy. Kieruje się własną żądzą, wydaje się taki prostolinijny i tak dalej. Zaś Fakesaw Man zrodził się z tak zwanego diabła sprawiedliwości. Teraz już wiemy, że był to diabeł ognia, ale nie zmienia to faktu, że kieruje się jakąś wewnętrzną, nadaną wręcz odgórnie moralnością, co przekuwa w szeroko pojętą sprawiedliwość. Ale czym tak właściwie jest sprawiedliwość? Sprawiedliwość jest pewnym założeniem, że każdy ma określone prawa, że można jakoś bezstronnie dać każdemu to, co mu się należy. Jednak czy jakakolwiek jednostka społeczna, która jest w pełni subiektywna, byłaby w stanie ocenić, co jest tak naprawdę sprawiedliwe? No raczej nie. Jest to jakaś swego rodzaju utopia. Nie wiem, może kiedyś sztuczna inteligencja będzie w stanie jeszcze bardziej podwyższyć ten próg domniemanej sprawiedliwości, ale dopóki na szczycie tego łańcucha pokarmowego będzie stał jakiś człowiek z własnymi intencjami, z własną teoretycznie wolną wolą, no to będziemy tylko mówić o jakiejś takiej domniemanej sprawiedliwości. I teraz weźmy sobie na ten pierwszy ogień kościół Chainsawmana. I wiele systemów prawnych w różnych cywilizacjach na świecie kierowało się jakimś boskim kodeksem. Tak jak w religii chrześcijańskiej mamy dekalog. W pewnym sensie możemy założyć, że różne prawa na świecie wywodzą się od jakiejś boskiej ingerencji. I tak też mieliśmy na przykładzie Chainsawmana w kościele Chainsawmana, dlatego że jego wyznawcy dosłownie czcili Chainsawmana jako Boga, dlatego że wierzyli, że ma jakiś specjalny wzrok, jak to było powiedziane, jakąś specjalną intuicję, dzięki czemu potrafi stwierdzić, co jest, a co nie jest sprawiedliwe. Więc bardzo intryguje mnie tutaj, jak naprawdę działa ta cała domniemana moc sprawiedliwości, tego przekonania, że Fakesaw Man jest w stanie dosłownie stwierdzić, tak, to wyjdzie ostatecznie na dobre, a to wyjdzie ostatecznie na złe. Bo też bronie, czyli Barem, Sperman, ta laska, która pstrykała palcami i zamieniała się w bicz, która miała 80 parę lat. Oni wszyscy mieli takie przekonanie, że nawet jeśli poświęcą jednego człowieka, ale później ocalą wielu ludzi, to Bóg im to wybaczy. Dosłownie Barem to powiedział, kiedy siedzieli sobie w Family Burgerze. Więc jest to dość głęboka psychologia wyznawców i tego, że bronie dosłownie byli wykonawcami czyjejś odgórnej woli, tak jakby pożyczali swoje ciało, odcinając swoją własną wolną wolę, aby trochę zracjonalizować sobie te wszystkie okropne czyny, które popełniali, okej? I oczywiście nadal brakuje wielu elementów układanki, które mam nadzieję, że Fujimoto wyjaśni, o co tutaj chodzi z Fakesaw Manem, kto nim jest. Chcę, żeby Fujimoto pokazał nam więcej jego własnej filozofii. Więc wracając do meritum, mamy tutaj wojnę między chaosem i domniemaną wolnością, a sprawiedliwością i takim ogólnym bezpieczeństwem całej planety, o ile diabeł śmierci naprawdę chce ją ocalić. Chociaż wydawało mi się to całkiem szczere, kiedy mówiła o tym, że ona tak bardzo kocha ludzką kulturę, że jest w stanie być tym semi-strażnikiem, który stoi w cieniu i nie dopuścić do tego, aby przepowiednia Nostradamusa się dopełniła, bo ciekawym elementem tej przepowiedni jest również to, że może ona nie odnosić się do diabła śmierci. Tak zwani demoniczni władcy strachu, którzy sobie zstąpią na ziemię, mogą być jakimiś zupełnie innymi demonami. Być może Death Devil nie będzie nawet jednym z takich prawdziwych antagonistów. Co jeśli Death Devil będzie walczył na przykład w przymierzu z Chainsaw Manem przeciwko Yoru, albo być może Yoru, Asia, Denji, Death Devil będą walczyć podczas tej apokalipsy z demonami, tak? To będzie taka wielka wojna ludzkości kontra demonów o władzę nad światem. Mam nadzieję, że to będzie giga epickie, ale też de facto, gdzie nie ma sprawiedliwości, tam nie ma do końca wolności, bo wtedy jest to tylko chaos, więc mało kto byłby w stanie odnaleźć się w takim prawdziwie chaotycznym świecie, gdzie nie istnieje żadne prawo, okej? No ale w sumie ta jakaś nasza ludzka moralność to również może być jakiś taki zestaw biologicznie, ewolucyjnie wypracowanych praw, które tak bardzo weszły nam w krew, że jesteśmy świadomi, że wypada działać zgodnie z tą moralnością, aby faktycznie jakoś godnie żyć z innymi ludźmi. Nie mam pojęcia. I Fakesaw Man pyta Denjiego, czy specjalnie udawał, że się nie zgadza wtedy z Yoru, aby on stracił czujność? Denji mówi, że nie, ta laska jest po prostu nienormalna. Yoru zaczyna narzekać, że robi się zimno i czas iść do domu, więc naprawdę Yoru zaczyna traktować Denjiego, jakby to był jakiś jej chłopak, więc nieważne, że się przed chwilą kłócili. Yoru zaczyna trochę to lubić, więc to jest jak w tym memie, że zabije Chainsawmana dopiero po tym, jak zrobię z nim dziecko. Ale może było też tak, że właśnie Yoru zabiła tamtą laskę, bo podświadomie Asia była zazdrosna o Chainsawmana, o Denjiego, w końcu zna już jego tożsamość, pisała o nim wiersze, jak jechali sobie razem na motorze i przeżywali wspaniałe chwile. Yoru ponownie wyciąga dłoń w kierunku Fakesaw Mana i chce go ustrzelić. Mówi bang! I w tym momencie wydarzyło się coś bardzo nieoczekiwanego, ponieważ na drodze stanęli jej inni ludzie przemienieni w Fakesaw Mana. Jakaś moc przyciągnęła ich, żeby zablokować pocisk Yoru. Więc czy Fakesaw Man może kontrolować osoby niżej położone w hierarchii, które są zakontraktowane z diabłem ognia? What the fuck? Ale wszystko na to wskazuje, mimo że nie ma rąk, prawdopodobnie robi to po prostu mocą umysłu i zbiera aurę, zachowuje się jak totalny Sigma. Widzimy, jak pocisk Yoru po prostu ich rozrywa na strzępy. Jest to mężczyzna i kobieta, więc to zapewne dodatkowo podjudziło Denjiego. I po chwili gromadzi się cała duża grupa, prawdopodobnie z osób, które były w pobliżu, a po środku stoi Fakesaw Man. Więc pomyślmy o tym logicznie. Na całym świecie jest teraz zawarte jakieś kilkaset tysięcy osób z diabłem ognia. Jeśli Fakesaw Man byłby w stanie wszystkich kontrolować i na przykład przyciągać ich na jakąś gigantyczną odległość tysięcy kilometrów, tak jak Yoru była w stanie wystrzelić demonem ze Statuy Wolności z Ameryki prosto do Japonii, tak co jeśli Fakesaw Man byłby w stanie jakoś współpracować z Falling Devil, aby za pomocą grawitacji przyciągnąć ich z innych krajów? To byłoby mega crazy, jakby byli w stanie tak połączyć swoje moce, zwłaszcza że po tamtych wydarzeniach prawdopodobnie wzrósł również strach przed diabłem upadku, więc może jej moc też poszła do góry. I dzieje się coś jeszcze bardziej nieoczekiwanego, ponieważ w miejscu, gdzie wcześniej znajdowała się ręka Fakesawmana, zaczyna się do niego przyklejać jakaś laska, oczywiście ta przemieniona z tą piłą na głowie. I Yoru i Denji obserwują, jak Fakesaw Man buduje sobie jakiegoś ludzkiego Fakesawmanowego megazorda, jakiegoś potężnego mecha. I ma ręce jak z tej kreskówki Generator Rex, tyle że zamiast jakiegoś złomu są zrobione z ludzi. To jest mega crazy. Więc w tym momencie wygląda tak, że trzy osoby tworzą jedną rękę, czyli w sumie sześć osób połączyło się z Fakesaw Manem. I niby Chainsaw Man podnosi swoją rękę do góry i zaczyna przeobrażać tych ludzi, więc ma kompletną kontrolę nad ich ciałem i tworzy z nich swoją gigantyczną łapę, która ma mniejszą ilość palców, bo tylko trzy. I Yoru, widząc to, mówi, że to obrzydlistwo, ale wiemy, że Asia i Yoru to są gigantyczne hipokrytki, ale z drugiej strony każdego brzydzi co innego. Może po prostu Yoru nie brzydzi to, że jest w stanie tak o sobie zabijać ludzi, ale brzydzi ją to, że ci ludzie zaczynają się przeobrażać. Jest to możliwe, ona myśli jak diabeł i ona może mieć zupełnie inne standardy. Chainsaw Manie, mówi Fakesaw Man, ścinanie obcych nie jest dla ciebie problemem, prawda? Ale czy będziesz w stanie przeciąć ludzi błagających o twoją Pomoc! I ta scena jest totalnie powalona. Po drugiej stronie jednemu gościowi zaczyna topić się piła mechaniczna na głowie, co oznacza, że Fakesaw Man tak jakby przywrócił mu człowieczeństwo, więc mamy informację, że jest to być może odwracalne. I zaczyna orientować się, że żyje, że jest nagi i tak dalej. Zaczyna krzyczeć, że jest mu zimno. I nie dzieje się to tylko z nim. Inni ludzie też zaczynają na powrót stawać się przeobrażonymi ludźmi, którzy tworzą teraz nowe ręce Fake Saw Mana i zaczynają pytać, gdzie oni są, co się dzieje z ich ciałem, zaczynają wrzeszczeć. I ten widok jest co najmniej bardzo groteskowy, zrobił się z tego potężny body horror. I Denji stoi trochę niewzruszony, ponieważ pamiętajmy, że Denji miał w tej serii już parokrotnie taki dylemat wagonika, czyli kogo ocalić, czy tą osobę, czy tą osobę. Denji nawet wolał ocalić raz kota, więc przypuszczam, że nie robi na nim to aż takiego wrażenia, no chyba że jakaś kobieta, a są tam również kobiety, może być celem jego ataku, tudzież obrony, więc może nie wiem, to zrobi jakąś różnicę. I jeden ziomeczek przyuważa właśnie, że hej, to jest Chainsaw Man, a pamiętajmy, że oni wszyscy byli fanami Chainsaw Mana, dlatego się w niego zmienili, bo moc diabła ognia działała w ten sposób, że za cenę utraty człowieczeństwa stawałeś się jakimś odbiciem swoich wewnętrznych pragnień. I zaczyna mówić, to Chainsaw Man, dzięki Bogu! Uratuj nas, Chainsaw Manie! Fakesaw Man patrzy na Denjiego z takim mega zadowoleniem, jakby to miał być dla niego prawdziwy test jakiegoś bohaterstwa czy coś w tym rodzaju. Ale wydaje mi się, że wszystko będzie zmierzało tutaj do tego, że Denji będzie właśnie próbował odciąć się od tej łatki bohatera, ponieważ bycie bohaterem może być owszem przyjemne, ale w pewnym momencie możemy robić to właśnie z poczucia jakiegoś obowiązku. I tak jak z każdą rzeczą, do której mamy pasję. Jak staje się to naszym przymusem, to możemy się wypalić, przestać to lubić albo tego nienawidzić. Więc co by się stało w momencie, kiedy Denji znudziłby się jednocześnie zwyczajnym życiem i byciem Chainsaw Manem, co byłoby następne? I Fakesaw Man, nie przedłużając, podnosi rękę do góry i zbiera się do ataku. I w momencie, w którym Denji unika tego ciosu, oni wszyscy, jego cała ręka i ci żywi ludzie roztrzaskują się o beton. No bo zrobił tą ręką dosłownie dziurę w ziemi. Ta osoba jest cała rozwalona, mówi uratuj nas, uratuj nas. Na co Denjiemu zaświeciły aż się oczy pod maską, zaczyna krzyczeć do Fake Saw Mana: ty frajerze, ty szmaciarzu i wszystkie inne inwektywy, jakie muszę tutaj wypikać. Więc w końcu się zaczyna, moi drodzy, walka Fake Saw Mana z Chainsaw Manem. Po której stronie stanie Yoru? Czy ona w ogóle będzie się wtrącać, czy po prostu pójdzie do domu, bo jak mówiła, jest jej teraz zimno. Z każdym kolejnym chapterem tej mangi coraz bardziej zastanawiam się, czy jest bardzo daleko do końca, bo ja nie chcę, żeby to był koniec, chcę, żeby to się ciągnęło. Chcę poznać więcej tej historii i dowiedzieć się, do czego z tym wszystkim zmierza Fujimoto. Więc co jeśli to na przykład jest Fakesaw Man Arc, potem będzie Death Devil Arc, Yoru Arc, Apokalipsa Arc, razem z jakimś Devil Devil Arciem. Chainsaw Man może trwać nawet i do 2033 roku. Ja już wtedy będę po 30, Być może zapuszczę gigantyczną, długą, siwą brodę i nawet będę to omawiał, to by było mega dziwne, ale nic nie jest wykluczone, moi drodzy. Jeszcze raz przypominam, nie kupujcie badziewia, jeśli chodzi o elektronikę, bo może się to skończyć bardzo źle, ale za to możecie wspierać ten kanał monetarnie, to na pewno skończy się bardzo dobrze, robi to już Hydrej, Merciless, Peka, Kajzerka Więc zapraszam, możecie do tego dołączyć, jeśli macie ochotę.
I Star.
Napiszcie mi również, czy wolicie wolność, czy bezpieczeństwo, po której stronie tego moralnego konfliktu byście się mogli określić. A i jeśli nie powiedziałem tego wcześniej, pamiętajmy, że Fakesaw Man jest osłabiony, ponieważ pionkowie Diabła Śmierci mają ograniczone moce. Warunków tego dokładnie jeszcze nie znamy, ale tak tylko mówię, w razie gdyby ktoś napisał, że Fakesaw Man jest tak naprawdę słabiakiem. Kiedy pokonywał Fami, to na pewno był dużo silniejszy, a teraz i tak jest bardzo silny, więc wtedy musiał być już jakimś totalnym kozakiem. Zostańcie szaleni, moi drodzy, i do następnego, bo kolejny rozdział będzie za 2 tygodnie. Nara!